Mówiono o nim jako o zwycięzcy spod Monte Cassino, generał z żelaza, a po wojnie nazywano go zdrajcą bez paszportu. To brzmi jak paradoks, ale dokładnie tak wyglądała historia Polski po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy bohaterowie trafiali na czarne listy, a ci, którzy walczyli po stronie wolnego świata, nagle stawali się wrogami ludu. Władysław Anders, człowiek, który wyprowadził tysiące Polaków z sowieckiego piekła, pokonał Niemców we Włoszech i dał narodowi nadzieję, zakończył życie z piętnem bez obywatelstwa. Nie był to przypadek. Wszystko zaczęło się od paradoksu. Jak to możliwe, że generał, który nigdy nie złożył broni wobec wroga, został wymazany z własnej historii? Anders nie przegrał bitwy z Niemcami. Przegrał wojnę o pamięć z polityką, z Moskwą i z tym, co po wojnie nazwano Nową Polską. Był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Świat świętował zakończenie wojny. Churchill palił cygara. Stalin planował nowy porządek w Europie. Tymczasem Anders otrzymał list z Warszawy, w którym nie było gratulacji, lecz rozporządzenie, pozbawienie go obywatelstwa Rzeczypospolitej Polskiej. To tak, jakby Robert Lewandowski po zdobyciu Mistrzostwa Świata dostał zakaz wjazdu do kraju, bo nie podoba się trenerowi. W P R L Anders był persona non grata. Nie wolno było drukować jego nazwiska, a jeśli już, to tylko w kontekście zdrady. W filmach był cieniem imperializmu, w podręcznikach emigrantem wojennym. W rzeczywistości był jednym z niewielu, którzy mieli odwagę powiedzieć Stalinowi: nie, dziękuję, moich ludzi nie wyślę na śmierć. To jedno zdanie kosztowało go wszystko: karierę, dom, paszport i przez wiele lat pamięć w narodzie. Zanim stał się wyklętym bohaterem, Anders był człowiekiem z krwi i kości, oficerem, wizjonerem i, jak mówią świadkowie, cholernie upartym typem. Nie znosił kompromisów, zwłaszcza tych pachnących Moskwą. Być może właśnie dlatego Anders to postać nie do zaszufladkowania. Nie był generałem z marmuru, lecz człowiekiem z zasadami. Dla jednych symbol nieugiętej Polski, dla innych relikt sanacji, przeszkoda w budowie nowego ładu. Dla swoich żołnierzy był ojcem, dla władz P R L zdrajcą, a dla historii historię pisał ten, kto trzymał pióro. Choć jego imię wymazano z oficjalnych ksiąg, Anders nigdy nie zniknął z serc tych, których uratował, bo to on wyprowadził ich z łagrów, dał mundury i poprowadził pod Monte Cassino, gdzie biało-czerwona flaga zawisła na ruinach, a echo czerwonych maków niosło się po świecie. Ironicznie, to właśnie triumf pod Monte Cassino stał się początkiem jego końca. Bo po wojnie, gdy żołnierze wracali do domów, Anders nie miał dokąd wrócić. Jego Polska, ta prawdziwa, pozostała po drugiej stronie żelaznej kurtyny.
To historia człowieka, który zwyciężył na polu bitwy, ale przegrał z polityką. O generale, który nie miał kraju, ale miał honor, i o tym, jak łatwo bohatera zamienić w wygodnego wroga, gdy prawda przeszkadza w budowie mitu. W świecie P R L najgroźniejsi byli ci, którzy przypominali, że wolność nie jest na kredyt. A Anders przypominał to aż do końca. Władysław Anders urodził się jedenastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Błoniu, w rodzinie o niemieckich korzeniach, lecz całkowicie oddanej polskości. Jego ojciec Albert był inżynierem kolejowym, a matka Elżbieta dbała, by synowie pamiętali, kim naprawdę są, mimo wychowania w carskiej Rosji. Andersowie mieli czworo dzieci, ale to Władysław od początku wyróżniał się niepokojącą cechą. Nie umiał się podporządkować. Już w szkole kadetów w Rydze uchodził za prymusa, ale też kłopotliwego ucznia, zbyt samodzielnego, zbyt głośnego i zbyt pewnego siebie, jak na wojskowy regulamin. W dziewiętnastym dziesiątym roku trafił do słynnej Akademii Wojskowej w Petersburgu, gdzie szybko dał się poznać jako człowiek z wizją. Żołnierz myślący za oficerów, co w hierarchicznym imperium nigdy nie wróżyło kariery. W czasie pierwszej wojny światowej służył w armii rosyjskiej. Paradoksalnie, tak wyglądał los Polaków. Każdy walczył tam, gdzie los go rzucił. Anders walczył dzielnie, zdobył odznaczenia i awansował na kapitana, ale w duszy wciąż nosił Polskę, której wtedy jeszcze nie było. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, gdy wybuchła rewolucja, wielu oficerów rosyjskich porzucało mundury i uciekało na zachód. Anders postąpił inaczej. Przyłączył się do tworzącego się polskiego wojska na wschodzie. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, gdy Polska odzyskała niepodległość, Anders wrócił do kraju, jak wielu innych żołnierzy z armii carskiej. Dla Józefa Piłsudskiego był jednym z tych, których można było wykorzystać. Ambitny, zdolny, odważny. Dla Andersa Piłsudski był wzorem, ale tylko do pewnego momentu. Obaj wierzyli w silne, niezależne państwo, lecz mieli zupełnie odmienne wizje jego osiągnięcia. Anders był bardziej pragmatyczny, mniej romantyczny, bardziej żołnierzem niż wizjonerem. Podczas wojny polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wykazał się odwagą i chłodną głową, dowodząc oddziałami kawalerii, które rozbijały kolumny sowieckie na północnym froncie.
Żołnierze mówili o nim: nie śpi, nie je, tylko patrzy na mapę i myśli. Za kampanię tysiąc dziewięćset dwudziestego roku otrzymał Order Virtuti Militari i Krzyż Walecznych. To był czas, gdy Polska miała wielu bohaterów, ale Anders wyróżniał się tym, że nie potrzebował publiczności. Po wojnie rozpoczął błyskotliwą karierę w armii drugiej Rzeczypospolitej. Ukończył Wyższą Szkołę Wojenną w Warszawie, odbył kursy we Francji. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku mianowano go pułkownikiem, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym generałem brygady. Pracował w sztabie, był analityczny i perfekcyjnie zorganizowany. Jednak jego niezależność znów zaczęła przeszkadzać, a w kręgach sanacyjnych szeptano, że Anders zbyt głośno myśli i za mało klęka przed marszałkiem. Mimo to pozostał wierny służbie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, gdy Niemcy uderzyli na Polskę, stanął na czele Nowogródzkiej Brygady Kawalerii. To, co wydarzyło się potem, było początkiem jego legendy. Po klęsce wrześniowej próbował przedrzeć się na południe do Rumunii, by kontynuować walkę. Został jednak ranny i dostał się do niewoli sowieckiej. Dla większości żołnierzy było to wyrokiem śmierci, dla Andersa początkiem nowej wojny. W więzieniu N K W D w Moskwie przesłuchiwano go bez końca. Stalinowscy oficerowie pytali, dlaczego walczył pan przeciw Armii Czerwonej? Anders odpowiadał, bo przyszła do mojego kraju bez zaproszenia. To wystarczyło, by trafił na Łubiankę, gdzie przez dwa lata przeszedł piekło głodu, izolacji i brutalnych przesłuchań. Nawet tam nie podpisał żadnego oświadczenia lojalności. Gdy w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy zaatakowały Z S R R, Stalin nagle potrzebował Polaków, a Anders został niespodziewanie uwolniony. Stalinowi potrzebny był generał, który stworzy armię polską na terenie Z S R R. Anders wiedział, że to pułapka, ale zdawał sobie sprawę, że to jedyna szansa, by uratować tysiące Polaków z łagrów. Tak powstała Armia Polska w Z S R R, późniejsza Armia Andersa. W krótkim czasie zgromadziła ponad siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy, więźniów, cywilów, kobiet i dzieci. Anders wyprowadził ich przez pustynię Azji Środkowej do Iranu. Ta ewakuacja przeszła do historii jako egzodus nadziei. Choć wielu zmarło po drodze, dla tych, którzy przeżyli, Anders był kimś więcej niż generałem. Był wybawicielem.
Tak zaczynał się jego mit. Jednak każde zwycięstwo miało swoją cenę. Po przybyciu na Bliski Wschód wielu nie dawało armii Andersa większych szans. Wyczerpani, chorzy i wyniszczeni więźniowie łagrów nie wyglądali na gotowych do walki. Ale Anders wiedział, że ludzie, którzy przeszli Sybir, nie potrzebują musztry, lecz celu. A tym celem była Polska, nie ta z mapy, lecz ta w pamięci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku jego oddziały zostały włączone w skład ósmej Armii Brytyjskiej. Anders odrzucił propozycję podporządkowania się Armii Czerwonej. Doskonale rozumiał, czym kończą się sojusze ze Stalinem. Wybrał Zachód, choć wiedział, że dla aliantów Polacy są pionkiem, nie partnerem. Nie walczymy o Londyn czy Moskwę, powtarzał. Walczymy o Polskę, której nikt już nie chce pamiętać. Wtedy nadszedł czas Monte Cassino. Maj tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Klasztor benedyktynów na wzgórzu Monte Cassino górował nad doliną Lirii i stał się symbolem niemożliwego. Niemcy zamienili wzgórze w twierdzę, a kolejne alianckie ataki kończyły się krwawą jatką. Gdy Anders otrzymał rozkaz przejęcia tego odcinka, wielu uważało, że to wyrok. Generał spokojnie odpowiedział: skoro nikt nie potrafi, spróbują Polacy. Pierwszy szturm jedenastego maja był piekłem. Góry huczały od artylerii, a każdy metr ziemi kosztował życie dziesiątek żołnierzy. Ziemia była śliska od krwi, a kurz mieszał się z modlitwami. Jeden z oficerów pisał potem, że Anders spędził całą noc nad mapami, nie odrywając wzroku od czerwonych linii. Wiedział, że każda godzina zwłoki oznacza więcej trupów, ale też, że nie może się cofnąć. Nie po Syberii, nie po latach upokorzeń. trzynastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku biało-czerwona flaga zawisła na ruinach klasztoru. Polacy zdobyli Monte Cassino. Cały świat zobaczył zdjęcie z orłem, który wzbił się ponad alianckie kolory. To było zwycięstwo, które powinno zmienić wszystko, ale nic się nie zmieniło. Dla Brytyjczyków Anders był tylko dowódcą jednej z wielu jednostek. Dla Polaków symbolem, a dla Stalina zdrajcą. To właśnie Stalin sprawił, że triumf Andersa szybko zmienił się w polityczny ciężar. Gdy Anders wzywał Zachód do uznania polskiego rządu w Londynie i potępienia zbrodni katyńskiej, Churchill milczał. Nie czas na spory między przyjaciółmi, mówił premier Wielkiej Brytanii.
Anders zaciskał zęby. Nikt już nie chciał słuchać o Polsce. Wszyscy chcieli słyszeć tylko o zwycięstwie nad Niemcami i współpracy ze Stalinem. W tym samym czasie w kraju rosła nowa Polska. Polska Berlinga, Polska Ludowa, Polska bez Andersa. Władze w Moskwie ogłosiły, że generał jest wrogiem ludu i nie ma prawa wracać. Stalin z ironicznym uśmiechem zapomniał o amnestii, którą sam podpisał. Anders zrozumiał, że został generałem bez ojczyzny. Po wojnie drugi korpus nie wrócił do kraju. Część żołnierzy osiedliła się w Anglii, inni w Kanadzie, Australii czy Nowej Zelandii. Wielu nigdy więcej nie zobaczyło rodzin. Anders walczył o ich przyszłość, o emerytury, pomoc, pamięć. Ale w Londynie był uchodźcą, w Warszawie zdrajcą, a w Moskwie persona non grata. W dziewięćset czterdziestym szóstym roku rząd P R L pozbawił go polskiego obywatelstwa. Ironia losu. Człowiek, który wyprowadził z łagrów dziesiątki tysięcy rodaków, sam stał się bezpaństwowcem. Anders przyjął to z dumą. Niech sobie zatrzymają obywatelstwo, mówił. Polska to nie papier, Polska to pamięć. Zaczął żyć jak człowiek, który wygrał wojnę, ale przegrał historię. Brytyjczycy nadali mu obywatelstwo honorowe, zapraszali na parady i spotkania. Ale Anders wiedział, że to tylko dekoracja. Nie interesowały go raporty o Katyniu ani listy do O N Z. Dla świata był jednym z wielu generałów, dla siebie stale żołnierzem w służbie kraju, którego już nie było. Często powtarzał, że Polacy wygrali bitwy, ale przegrali pokój. Jego żołnierze rozsiani po świecie mieli w oczach tę samą pustkę. Po co nam to zwycięstwo, jeśli nie mamy dokąd wracać? Anders odwiedzał ich w szpitalach, barakach emigranckich, domach kombatantów. Niektórzy mówili, że generał nie potrafi przejść na emeryturę, ale on po prostu nie umiał inaczej żyć. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku powstała Rada Trzech, namiastka emigracyjnego rządu, którą Anders objął, choć wiedział, że to już walka o symbole, nie o władzę. Pisał, wykładał, spotykał się z Polonią, mając nadzieję, że Polska kiedyś wróci taka, jaką znał. Zmarł dwunastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Londynie, dokładnie w rocznicę zdobycia Monte Cassino. Został pochowany we Włoszech obok swoich żołnierzy. Na trumnie położono biało-czerwoną flagę i karteczkę z napisem: Generał, który nigdy się nie poddał.
Komunistyczna propaganda przez lata starała się go wymazać, ale Anders przetrwał w piosenkach, legendach i pamięci tych, którzy wracali do ruin Cassino, by tam położyć biały mak. Bo Anders nie był tylko generałem, był sumieniem tych, którzy musieli walczyć o kraj, a potem patrzeć, jak inni budują go od nowa bez nich. Po wojnie Władysław Anders nie miał już armii, ale nadal miał cel – walczyć o prawdę. Tym razem nie karabinem, lecz słowem. Przeciwnikiem nie był Wehrmacht ani N K W D, lecz propaganda, która chciała wymazać jego imię z historii. Dla władz w Warszawie był wrogiem numer jeden, zdrajcą, który oddał Polskę imperialistom. Tak pisała o nim prasa ludowa. A w podręcznikach szkolnych nie istniało Monte Cassino. Było, ale zdobyte przez żołnierzy alianckich bez słowa o Polakach. Każdy, kto próbował wspomnieć jego nazwisko, ryzykował utratę pracy, a czasem i wolności. Tymczasem Anders z małego biura w Londynie próbował budować coś na kształt alternatywnego państwa polskiego w pamięci, w książkach i rozmowach z emigrantami. Pisał listy do zachodnich rządów, O N Z i prasy, przypominając o losie Polaków z Kresów, o Katyniu, o zdradzie jałtańskiej. Wiedział, że świat woli zapomnieć, ale też, że milczenie to najgorsza forma zdrady. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, gdy w Polsce sfałszowano wybory, napisał: Polska Ludowa nie jest Polską. To kolejna okupacja, tym razem w biało-czerwonych barwach. Komuniści robili wszystko, by go zniszczyć. W gazetach pojawiały się paszkwile o generale luksusu, który żyje w dostatku, podczas gdy jego żołnierze głodują. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku polska ambasada w Londynie próbowała wymusić wydanie Andersa do kraju jako zbrodniarza wojennego. Brytyjczycy odmówili nie z sympatii, lecz z pragmatyzmu. Wiedzieli, że taki proces byłby polityczną bombą. Anders nie był świętym, miał w sobie gniew, dumę i poczucie osamotnienia graniczące z rozpaczą. Coraz częściej pisał w tonie goryczy: walczyliśmy o wolność, a zostaliśmy sierotami historii. Wiedział, że wielu jego żołnierzy na emigracji nie poradziło sobie z biedą. Pracowali na budowach, w fabrykach, umierali w ciszy, bez mundurów i orderów. A jednak Anders nie przestał wierzyć w sens walki. Dla niego prawda o wojnie była ostatnim frontem. Kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Polsce nastąpiła odwilż, kilku dziennikarzy odważyło się napisać o drugim korpusie. Anders natychmiast wysłał im list z podziękowaniami, ale i ostrzeżeniem. Niech pamiętają, że prawda zawsze kosztuje.
W tym samym roku w Londynie ukazała się jego książka Bez ostatniego rozdziału. Tytuł symbolizował, że historia Andersa, podobnie jak Polski, nigdy się naprawdę nie skończyła. W książce nie ma patosu, jest szczerość o łagrach, marszu przez pustynię Iranu, bitwach i zdradzie sojuszników. Pisząc o tym, że nikt nie chciał słuchać Polski, Anders nie przesadzał. Zachód wolał milczeć z wygody, z winy i z polityki. Władze P R L uznały książkę za antypaństwową, a jej posiadanie za przejaw wrogiej propagandy. Mimo to egzemplarze trafiały do kraju, przemycane w walizkach dyplomatów, paczkach Czerwonego Krzyża, listach pisanych mikrodrukiem. W Krakowie i Warszawie czytano ją po cichu, z drżącymi rękami. Dla wielu młodych oficerów była to pierwsza lekcja o tym, że patriotyzm to nie tylko sztandar, lecz bunt. Tymczasem Anders coraz bardziej czuł, że jego czas się kończy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku pisał do przyjaciela: Nie doczekam wolnej Polski, ale niech przynajmniej wiedzą, że nie wszyscy milczeli. Wciąż jeździł na spotkania z kombatantami. Nadal mówił o Polsce, jakby wciąż istniała na mapie. Polska żyje w nas, powtarzał. I rzeczywiście żyła w tych, którzy nie dali się złamać. Ironią losu było to, że komuniści zaczęli powoli doceniać jego zasługi dopiero po jego śmierci. Po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, gdy Anders spoczął na cmentarzu w Monte Cassino, nawet w prasie P R L pojawiły się ostrożne głosy. Trzeba przyznać, że walczył dzielnie. Prawdziwa rehabilitacja przyszła dopiero po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy Polska naprawdę odzyskała wolność. Wtedy prezydent R P na uchodźstwie przywrócił mu obywatelstwo. Kilka lat później, już w wolnej Polsce, władze oficjalnie uznały jego zasługi. Na Monte Cassino stanął pomnik. Jego imię noszą dziś szkoły, ulice, a nawet mosty. Dla wielu Polaków Anders stał się symbolem nie zwycięstwa, lecz niezłomności. Bo to właśnie niezłomność była jego największą bronią. Nie wygrał z systemem, ale go przetrwał. Nie wrócił do kraju, ale jego duch powrócił w każdym, kto nie chciał się pogodzić z kłamstwem, półprawdą i zapomnieniem. Dziś, patrząc na jego zdjęcia, uśmiechnięty w mundurze z papierosem, łatwo zapomnieć, że za tym uśmiechem krył się człowiek, który stracił wszystko. Dom, kraj, przyjaciół. A mimo to nigdy nie przestał wierzyć, że Polska kiedyś wstanie z kolan.
Niech pamiętają, mówił, że nawet bez obywatelstwa można być Polakiem. Może właśnie dlatego Władysław Anders, generał bez paszportu, stał się jednym z tych, którzy dali Polsce coś więcej niż zwycięstwo. Dali jej wiarę, że wolność zawsze wraca, nawet po Syberii, wygnaniu i śmierci. Historia potrafi być okrutna. W jednej chwili czyni z bohatera legendę, a w następnej wymazuje go z pamięci. Tak było z Andersem. Generał, który przeszedł Sybir, zbudował armię z niczego i zdobył Monte Cassino. Po wojnie stał się w Polsce kimś, o kim nie wolno było mówić. Nie dlatego, że zrobił coś złego, lecz dlatego, że pozostał wierny Polsce wolnej, nie ludowej. Władze P R L budowały własny panteon bohaterów, a Anders się tam nie mieścił. Był zbyt dumny, niezależny i nieprzewidywalny. W szkolnych podręcznikach jego nazwisko znikało, a jeśli się pojawiało, to jako reakcyjny generał czy narzędzie imperializmu. W filmach wojennych propagujących braterstwo broni z Armią Czerwoną nie było miejsca dla drugiego korpusu. W kronikach filmowych panowała cisza, jakby człowiek, który rozsławił polski orzełek na całym świecie, nigdy nie istniał. Jednak pamięć ma własną moc i potrafi przetrwać wbrew wszystkiemu. Na emigracji Anders był nie tylko generałem, lecz symbolem. W Londynie, Rzymie, Chicago, wśród Polonii opowiadano o nim jako o kimś, kto nie dał się złamać. Dla tysięcy żołnierzy drugiego korpusu był nie tylko dowódcą, ale i ojcem. Wspominano, że zawsze mówił: żołnierz polski nie walczy o imperia, walczy o dom, który mu zabrano. W kraju jego imię powoli wracało, najpierw szeptem, potem półgłosem. W latach siedemdziesiątych niektórzy historycy zaczęli nieśmiało wspominać Monte Cassino, niby o bitwie, ale między wierszami o Andersem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, w trzydziestą rocznicę bitwy, pojawiły się pierwsze artykuły w prasie emigracyjnej, które docierały do Polski. Ludzie przepisywali je ręcznie, powielali na maszynach i przekazywali z rąk do rąk. W P R L mówiono, że Anders przegrał z historią, ale prawda była inna. To historia przegrała z nim, bo nie potrafiła go pogrzebać. Po śmierci Andersa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku stał się jeszcze bardziej obecny. Spoczął wśród swoich żołnierzy na cmentarzu w Monte Cassino. Na jego pogrzeb przyszły tysiące ludzi z całego świata. Nikt nie wiedział, czy kiedykolwiek wróci symbolicznie do Polski. Nawet w P R L, wśród milczenia i cenzury, jego nazwisko nie zniknęło całkowicie. Dla wielu był cichym wzorem, dowodem, że można pozostać wiernym, nawet gdy wszystko się zawali.
Ironią losu było to, że komuniści, którzy próbowali go zapomnieć, nieświadomie utrwalili jego mit. Im bardziej próbowano go wymazać, tym bardziej rósł jego legendarny status. Dla pokolenia Solidarności Anders był symbolem prawdziwego patriotyzmu. Nie tego z transparentów, lecz tego, który boli. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy Polska odzyskała wolność, nadszedł moment, którego sam Anders się nie doczekał. Prezydent R P na uchodźstwie przywrócił mu obywatelstwo polskie, odebrane w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przez Bieruta. Wtedy historia zatoczyła koło. W Londynie wśród kombatantów wzniesiono toast. Generał wrócił do domu. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku legenda Andersa wybuchła na nowo. W szkołach zaczęto mówić o drugim korpusie, bitwie pod Monte Cassino i polskich żołnierzach, którzy przeszli pół świata, by walczyć pod obcym niebem. W Londynie otwarto wystawy poświęcone Andersowi, a w Polsce zaczęto mu stawiać pomniki. Wreszcie mówiono o nim nie jako o wrogu ludu, lecz o bohaterze. Najbardziej uderza jednak sposób, w jaki czas obszedł się z jego pamięcią. Anders nigdy nie był generałem zwycięstwa, nie miał triumfalnego powrotu, nie wjechał do Warszawy na białym koniu. Jego zwycięstwa zostały przyćmione przez politykę, a jego żołnierze rozproszeni po świecie, często zapomniani. W tym tkwi największa ironia historii. Człowiek, który uratował tysiące, sam został opuszczony przez własny kraj. Wielu żołnierzy drugiego korpusu żyło w biedzie na emigracji, marząc o powrocie, który nigdy nie nastąpił. Anders starał się im pomagać, organizując fundusze, zbiórki i domy opieki dla weteranów, ale to była walka z wiatrakami. Świat szedł dalej, a oni zostali w cieniu.
Kiedy zmarł jeden z jego oficerów, generał miał powiedzieć: niech śpi spokojnie, my już też jesteśmy historią. A jednak historia nie pozwoliła im zniknąć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdy papież Jan Paweł drugi modlił się na cmentarzu w Monte Cassino, wypowiedział słowa, które dla wielu były spóźnionym błogosławieństwem. Ci, którzy tu polegli, walczyli o Polskę, która dziś wróciła.
Dla kombatantów to było ostateczne potwierdzenie sensu ich ofiary. Z biegiem lat Anders stał się częścią polskiej tożsamości. Jego nazwiskiem nazwano szkoły, mosty, ulice.
W dwa tysiące szesnastym roku w Warszawie odsłonięto jego pomnik, a rok później córka generała, Anna Maria Anders, została ambasadorką R P we Włoszech, symbolicznie zamykając krąg historii. Jednak legenda Andersa to coś więcej niż pomniki i nazwy. To pytanie o to, co znaczy być wiernym własnym wartościom w świecie, który zmienia sojusze szybciej, niż ludzie zdążą się przyzwyczaić. Anders był człowiekiem, który płacił za swoje zasady wysoką cenę. Stracił ojczyznę, obywatelstwo i dom, ale nigdy nie stracił godności. Jego życie można czytać jak przypowieść o polskiej historii dwudziestego wieku, pełnej triumfów bez zwycięstwa, bohaterów bez medali i wiernych, których zdradzili sojusznicy. Nie pasował do narracji P R L u, bo był zbyt czysty, niezależny i wolny. Nie potrzebował propagandy, by stać się legendą. Wystarczyły twarde fakty: Sybir i armia Monte Cassino. W dziewięćset czterdziestym szóstym roku, gdy Bierut odebrał mu obywatelstwo polskie, Anders miał powiedzieć: nie oni mi dali Polskę, więc nie oni mogą mi ją zabrać. To zdanie przetrwało dekady. Wypisywano je na transparentach podczas rocznic, cytowano w gazetach emigracyjnych, a dziś trafia do podręczników historii jako kwintesencja niezłomności. Dla wielu pokoleń Anders stał się symbolem odwagi, która nie potrzebuje spektakularnych gestów. W epoce kompromisów przypomina, że czasem trzeba umieć odejść, by zachować twarz. Jego los uczy, że nie każda klęska jest przegraną. Anders, choć nigdy nie wrócił do Polski, zwyciężył w jednej rzeczy – przetrwał w pamięci. Dziś jego grobnica Monte Cassino to nie tylko miejsce pamięci, ale pielgrzymka dla Polaków i wszystkich chcących zrozumieć, czym jest lojalność wobec kraju, nawet gdy istnieje tylko w sercu. Każdy, kto tam był, potwierdza, że cisza nad grobem Andersa jest bardziej wymowna niż wszystkie przemówienia. Paradoks historii jest taki, że generał bez obywatelstwa stał się jednym z najczystszych symboli polskości. Historia zatoczyła koło po stronie sprawiedliwości. Choć był generałem bez ojczyzny, przypomniał światu, że Polska to nie granice, lecz ludzie, którzy wierzą, że warto o nią walczyć. Dlatego jego legenda trwa, bo jak napisał jeden z weteranów drugiego korpusu, kiedy umiera generał, jego armia się nie kończy. Ona przechodzi w pamięć, a pamięć nigdy nie składa broni. Władysław Anders, dla jednych żołnierz tułacz, dla innych generał legendarny, dla wszystkich człowiek, który nie potrafił się poddać. Może dlatego jego historia tak bardzo boli, bo pokazuje, że w polskim losie bohaterstwo rzadko idzie w parze z uznaniem.